Witajcie w mój kolejny niedzielny poranek. Dzisiaj kolejny pomysł. Tym razem taki trochę, można powiedzieć, geologiczny. Jadę obczaić pewną sprawę. Mam nadzieję, że będziecie do końca filmu ze mną. Zapraszam i pozdrawiam. Miałem jechać lasem. Wyjechałem jak zwykle na wał. No cóż, nie będę się już wracał. 10 km prostej drogi przede mną, ciągnącej się takim wałem. Może być troszkę nudne, ale cóż, jedziemy. Cały czas pod wiatr, a droga wydaje się nie kończyć. Ciągnie się i ciągnie. Jadę, a wy jesteście pewnie ciekawi gdzie, więc zdradzę wam, że to będą skałki i jaskinie. Ale już gdzie, dowiecie się jak dojadę. Także zapraszam, oglądajcie dalej. Te widoki tu są dość ciekawe. Jak się jeszcze bardziej zazieleni, to będzie pięknie. No i jak temperatura podrośnie, bo jak na razie to mi uszy odmraża. Dość chłodny wiatr. Tylko przebije się przez chmury, to nawet grzeje. Teraz czuję fajne ciepełko. Mętków. Jesteśmy coraz bliżej. Mała chwila na odsapnięcie, bo jednak wiatru tak teraz nie słychać, ale wieje w twarz. Chłodno jest, więc na chwilę się zatrzymam. A tutaj jakoś tak fajnie, zawsze mi się te drzewa takie podobały. <clears throat> Ciekawe. A ja pojadę sobie w prawo potem. Już niedaleko 3 km do naszego miejsca. Mam nadzieję, że będzie warto. Tymczasem zostańcie dalej ze mną. Już dosłownie metry, można powiedzieć, dzielą mnie od miejsca docelowego. Tenczyński Park Krajobrazowy. To właśnie tu znajduje się miejsce, do którego jedziemy.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Nawet Google gada, gdzie trzeba jechać.
Sobie wymyśliłem miejsce. Już się zmachałem idąc tutaj. Jestem w środku lasu. Naprawdę ekstra to tu wygląda. Natomiast miejsce docelowe jest tam. Nie wiem, czy mi się tam chce iść. Czy zostawić tutaj rower i iść tam dalej. Chyba tak zrobię, bo z rowerem jednak jest ciężko. Nic. Pnę się w górę i trzeba będzie wracać na obiad. Tak. Nie idę tam do góry. No to może być niebezpieczne. Może coś spadać, jakieś kamienie, odłamki. Może tak, może nie. Piękne miejsce. Ale raczej trzeba mieć więcej czasu, żeby tu przyjechać, niż tak jak ja mam zwykle ograniczony czas. Więc są to skały i jaskinie w parku krajobrazowym, Tenczyńskim Parku Krajobrazowym. Piękne miejsce, naprawdę. Teraz schodzić w dół albo na wariata zjechać po tych wszystkich wystających patykach. Ale raczej chyba po takich parkach na rowerze się nie śmiga, więc kulturalnie po prostu zejdę tak jak wszedłem. I powoli wracam do domu. Tu już można zjechać. Widzę, że jest nawet tak jakby wyjeżdżona ścieżka, więc powolutku. Choć kusi, żeby się rozpędzić, ale pełno jest przysypanych dużych gałęzi, więc może to być niebezpieczne. A więc zatem wracam do domu. Więc tak, kochani, dzięki, że byliście ze mną. Jak widzieliście, nie udało mi się dojść już pod te same skałki. Widok był zacny, ale spodziewałem się w sumie czegoś lepszego.
No ale cóż, człowiek nie pojedzie, nie zobaczy, nie potwierdzi. Dzięki za oglądnięcie tego filmu, za subskrypcję, za komentarze, te pozytywne, te konstruktywne. Jak napisał pięknie to ostatnio Szakal, bardzo mu za to dziękuję. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym filmie. A, nie zapomnijcie o subskrypcji. Nie wiem, czy wspominałem, łapkach w górę, łapkach w dół. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczyska. To musi być jakiś inny dostęp od innej strony, gdzie jest łatwiej i ewentualnie można dojechać rowerem.